Halo, halo, dzień dobry. Siema niebieski, witajcie. Jesteśmy w Pepco i idziemy na mały przeglądzik. Patrzymy, co tu mają. Od razu na wejściu. Fajne te kwiaty, 20 zł. Chyba kogoś skręciłam. To jeszcze raz. <laughs> Fajne te kwiaty. Od wczoraj, nie? Ciężki ten dzbanek, 20 zł, 25. Który fajniejszy zestaw? Zielony czy ten różowy? Dobra. Aha, bo są jeszcze szklaneczki. Tak, tylko przypomnę takie mocne nowości, 20 zł. Po 4 pakowane, 370 ml. Niebieski. Przez wieszaczek. Patrzcie. Zobaczcie, na dzieciaczku. Jakie fajne notesy. 10 zł. I patrzcie. <laughs> Nie wytrzymam. Ile to? 10 zł. Mega. To jakie koszulki. Ach, dzieciaczka by ubrał, co? No. Patrzymy za koszulką. Patrz, babo. 12 zł. Tak, tylko po kolorach, nie? No. Jest i kicio. Dobra, coś tu widzę czarnego. Aha, 25 zł do tych spódnic, tak? Tak. Dobra, to już nie powtarzamy, nie? Nie, okej. Nowe gumeczki. 5 zł. Zerkniemy, co tu na tym wieszaczku. A patrz, babo. Tu jakaś róża, no. 8. Chodźcie, zobaczymy. Dobra, niebieski tu stoi. O, portfeliki 6. Takie małe. Spineczki 5. 2 zł. No dobra, nie chcemy nic. No chyba, że oksy. No tak nie ma jak pokazać, wiecie? No bo tu witryna. Dobra, idziemy dalej. Okej, jest nowość. Taki róż za 20 zł. Idealnie pod tą koszulkę. 10. I z tyłu jeszcze takie kolory. Tu motylek na nowościach. Również 10 zł. Na ramionku takie kolory 9 zł. Tam jeszcze chyba czarne albo czarne, czarne. Mhm. I dwupaki na nowościach. Prążkowane 30 zł. O, czarny z białym. I za 10. Na takich grubszych ramionkach. Tak tylko przejadę po kolorach. Tutaj kolarki 12, ale ostatnio kręciłam, dobra. Chyba że jakiś staniczek do tego chcemy, taki sportowy, dla przypomnienia. 25 zł. O. Można? Można.
Ewentualnie taki kolorek. No to kolor natrzaskany, nie? O. Dobra, coś widzę. Na nowościach. 50 zł. O. Nowy kolor na pewno. Jeszcze są czarne jak coś. I wyprzedaż 30 zł. Te koszule. Spodnie 20. Tak, przejadę tylko, co tu na wieszaku wisi, ale nic nie chcemy. No, raczej nie. Chyba że tutaj gaciorki. Nie, znamy, kiecka znamy 30. Gaciorek, kiecka, przypomnę tylko. Cena 50 zł, 100% wiskoza. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze takie zwykłe koszulki dla koloru kobietki, 15 zł. Są też żółte. No dobra, jest nowość. Ile to pani? Jak to jest z rozmiarami S na M i L na XL? 20 zł. Tylko jest do tego jakiś gacior? Pewnie jest, ale tutaj nie ma. Dobra, tu nic nie chcemy. Są nowości kobietki. O, jak te staniczki, ale ja już je kręciłam, nie? To nie powtarzam. O, no. Może cena 15 i 20. Doleciały dwupaki w dwóch kolorach. W sensie, że po dwa beżowe albo po dwa czarne. Za 20 zł do rozmiaru 2XL. Tak już wychodzę, w sensie z alejki, nie? A tu jeszcze wydaje mi się, że też jest nowość. Aha, to jest dla dziewczynki, 1,70 m, 1,76 m. Okej. Ile? 12 zł. Z takim fajnym wykończeniem tutaj. No. Przyszłam na piżamkę, ale nic nie chcemy. Tak? Co tu takie czerwone wystaje? Dobra, znamy. 30 zł. Fajne te koszule były. Koszulki w sensie. Jeszcze tak chwilę gaciorkiem i idziemy na półeczkę. 12 zł. Nowe kolory dziewczyny. Są też różowe. To jest brzoskwinka. Aha, bo to jest brzoskwinka z różem. No dobra, to wszystko wiemy. Ewentualnie róż z różem, w sensie ciemniejszy róż z bladym, albo o, taka żarówa. No i są jeszcze serduszka. Dobra, cena, babo. Cena 10 zł. Zielenie. To tak dla koloru dziewczyny podnoszę, w sensie kręcę, nie? No. Również 10. Fajne. A tutaj, bo tak przeleciałam szybko, mamy rajstopki. 40, 12 zł. O, no i już te staniczki tak pod lato, nie? 15 i 7 zł przyduszki. Mówię dziewczyny cichutko, bo tu cichutko w tym Pepco, nie? No, no to wiadomo, że nie będę się darła na pół sklepu.
Okay, dobra, coś tu widzę. Na nowościach na pewno. Po 3. Jaka kotwica. O. Jeszcze coś tu? Chcemy. Może i chcemy. Czekajcie. To było tu? Chyba to. O, stopki. No to tak sobie zerkniemy, co? 5 zł. I tak przejadę. 10, takie kolorki. Cytrynka. Po 5, one są nie po 4. 10. O, i kropek. 10, też po 4. 8. Dobra. Kierunek półeczka. Chodźcie. Na męskim też kapelusz doleciał. Panowie. I jak? 17 zł. O. I tak tutaj przy tych nowościach. 25. Podnoszone wszystko. 50 i 40 te gaciorki. Nowe? Może i tak. 60. Dobra, idź Paweł na półeczkę. Przekonali, chodźcie. No dobra, są hiciory. Są te piękne złote, zielone liście, które zachwalała. 5 zł. I do tego mamy, to są te same tace, białe albo zielone. Wyjdziesz ty? Może wyjdziesz. Już podaję cenę. 30 zł. O. Ale te tace to chyba nie są nowości. Chyba nie. Tak jeszcze tą skręcę dla koloru, co? O. Dobra i dobra, jesteś. I mamy kolejną nowość. Co to jest? To jest do ciasta. 5 zł. To się tak ciasto dzieli, czy jak? Chyba. Tutaj takie coś. No, siedzi, siedzi. 10 zł. I słoiczki podnosiłam? Chyba tak. Dwa odcienie jak coś. 4 zł. I lecimy dalej. Tutaj jeszcze nowości te misy. One są z pomarańczowym w środku. Mniejsza jest pomarańczowa, 22 zł na mocnych nowościach. To może tak przypomnę. No i kocyk też na mocnych nowościach, nie? Ale dobre, bo to było kręcone. Wybaczcie, dziewczyna. Kolejne hiciory. To jest szkło. Mhm. Za 10 zł. Fajne te cytrynki. O.
To znamy, tak czy nie? A podniesiemy 12. I idziemy w głąb, co? No, chodźcie. Kobietki, no, bez komentarza. 6 zł jak coś, a się przyda. Tutaj ile? 35, 15. O, takie. Dawaj niebieski, idziemy na kuchnię. Doleciały małe łapki, fajne są. 15 zł. W poprzednim przeglądzie zielone. No, jakieś patelnie. Coś za nowościach, tak się wydaje, 45 zł. O, zobaczcie. To jest to samo, co tam? To samo. Mhm. Pani, wracasz na miejsce, my lecimy dalej. Siema awokado, siema co nowego. <laughs> Nie wszędzie można spotkać. 5 zł. Jakie ser? To są budki, babo, to są budki. No dobra. I chcemy coś? Dobra, przejadę wam, co? Czasami piszecie, żeby przejechać. No, ale baba zapomina, nie? No wiadomo. Tutaj mocno nowości. Koszyczki po 2. Czyli jak to jest średnica? Nie wiem. 28 cm i 20. Jakoś tak. Dobra. A to? Koszyczki za 8 zł. I białe. Na nowościach 5. Do durszlaka. Nie, to nie jest nowość, ale dobra, skręcimy. I do miseczek. Można sobie zestaw pyknąć. 10 zł. O. No. Jeszcze takie koszyczki. Żadna nowość. 15. Okej. A stołeczki. Ile stołeczka doleciało, patrzcie. No. Chciałabym tak dla ceny, ale nie wyjdzie. Jakbyś się, babo, postarała, to by wyszło. Dobra, dziewczyna, musiałabym mieć drugą rękę, a nie mam. Tutaj coś. Co to jest? 3 złote. To są wieszaczki. Takie, co ściany nie brudzą. Chyba tak. I jeszcze takie szczotki w dwóch kolorach doleciały. No i jakby tam trzeba było co ubić, <laughs> to też się w Pepco znajdzie. 3 złote. O, co by tu? Dziewczyny tak, pyk. <laughs> Komu po głowie? Mały żarcik, wybaczcie. O, te małe rolki doleciały 3 złote. Aha, i te wieszaczki, no dobra. Taki tej niewidzenia. 3 złote. I serca, ale serca były kręcone 5 zł. Jest i konik, i haha. Podobno dzieciaki lubią się bawić tymi.
Z zabawkami. 35 zł się jakoś fachowo zwie, ale ja nie pamiętam, jak to się zwie. Tak pod zajączka, nie? Troszkę sobie zerkniemy. I kończymy. To co? Suba daj i łapkę zostaw. Co to jest? Nie wiem, ale fajny ty panie. Wysmaruj to tam co baby w komentarzu. 20 zł. I do kolejnego przeglądu. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Fajne. Okej. A to? Co to za ogon? Co to jest? Ale to fajne. Pokaż ty się. To jest rekin. <laughs> Kogo tam w noska ugryźć? Czekajcie. 10 zł. Fajne to. Jest jeszcze taki tęczowy. Tutaj jakiś hipcio. I nie wiem, o co to chodzi. Czy to się rozbija i tam jest jakaś niespodzianka? 5 zł. Fajne klocki. 20. 2,50 jakieś takie. To świeci w nocy. Tutaj podnosiłam torby do przewożenia zwierzaczków. A tutaj teraz mamy szelki 15. A jest torba? Nie ma. W poprzednim przeglądzie do zestawu, dziewczyna. No i co? Zapiskaj se, bab. <laughs> No dobra, ale czym? Co to jest? Co to takie fajne? Piskasz ty? Nie. Szeleścisz? Ale co to jest? Nie wiem. To taka ćma? 15 zł. Co to jest, dziewczyny? Jakieś pomysły? Dobra, jest świniak. Dawaj, babo. Okej. Chcemy tu coś jeszcze? No, takie szeleszczaki, nie? Ale to fajne. Dźwięki wydaje mega. Jaki relaks, co? Ile? 10 zł. To też. Idę, idę, wyjść nie mogę, ale tak jeszcze podkładką, nie? Tego liścia skręcę, bo na mocnych nowościach i ten kwiat też, ale jednak zieleń chyba ładniejsza. No, dobra, coś tu jest, ale to nie jest nowość, co? Czy nowe? Pewnie, że nowe, babo, ściągaj. Czekajcie. To jest taki plamoodporny. 40 zł, wymiar 140 na 200. Ale to nie wszystko, bo jeszcze mamy taki obrusik. O, ten ładniejszy, co? Też 40 zł. No. Który, dziewczyna? Ten? Czy ten? Głosowanko zrobimy w ankiecie, babo, w karcie społeczność, co wy na to? Babo cię ostatnio na głosowanie wzięło. <laughs> Tam zerkajcie czasami, kobietki, na tą kartę społeczność, bo tam robimy sobie różne fajne głosowanka. 20 zł, czerwony albo białe. Okej. Jeszcze tutaj mam zasłonę. Już sama nie wiem, czy to na nowościach. 140 na 260 za 80 zł. O.
I jak która dotrwała do końca, to za chwilę wyświetlą się propozycje kolejnych nowych przeglądów, w sensie tych najnowszych. Jak macie czas i chwilkę i życzenie, to tam można kliknąć i obejrzeć kolejny przegląd. <laughs> Dobra, idę. 140 na 260, 70 zł na nowościach. Tak? No. Ale nie ruszam dziewczyny, bo to poleci, nie? O, może tak? No, no, no. To tak na koniec. Ach, babo, wróć. Zobaczcie, jaka nowość. 130 na 160 za 50 zł. Z takim frędzlem. Pokaż się. O, zobaczcie. Pod co tutaj dostawimy. Niebieski wychodzimy.